To jest, moi drodzy, praca z moją żoną.
Mój kochany, to jest z moim mężem.
Zobaczcie, zobaczcie.
Zobaczcie, co on zrobił.
Nawet w herbacie mam czyje, nawet jeszcze w tam nieprzygotowanych jest.
Nawet
Tu jest jeszcze pełno. No po prostu
Co to właśnie jest taki właśnie.
jest tak ciężko.
A koperek posiekamy.
<laughs> Tak, to jest koperek, kochani. Ale nie przejmuj się, mi też czasem zapominają się słowa. W naszym wieku już można. Dzień dobry, moi kochani.
Dzień dobry.
Piątek, tygodnia koniec i początek. Piątek też najczęściej w Polsce, można powiedzieć, czy na świecie, nie wiem, ale je się rybę. Więc my dzisiaj taką rybę w Omni przygotujemy, ale najpierw tą Omnię wykorzystamy do śniadania. Te produkty, które tutaj widzicie, kosztowały nas dokładnie 105 zł i 22 grosze. Część tu produktów, które jest, już mieliśmy wcześniej, część kupiliśmy. No i będziemy tak wykorzystywać to, co mamy, żeby zużyć jak najwięcej i nie zmarnować niczego. Głodni? Ciekawi? Gotowi? Zapraszamy. Gaz pod omnią, jak widzicie, odpalony. Ona nam się grzeje. No a tutaj przystępujemy do śniadania. Prosto, szybko i smacznie, bo o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Ciasto francuskie, jak widzicie, już rozwinięte. No i tutaj macie tak naprawdę dwie opcje. Można to robić na wytrawno, można to robić na słodko. Można to tak jak my zrobić, za momencik zobaczycie, ketchup z żółtym serem. Można tam dać parówkę, szynkę, paprykę. Tutaj naprawdę pełna dowolność, ale można też,
Jak to chce. Na słodko. My dodamy dżem na przykład. A możemy na przykład czekoladę dodać.
bo ten dżem wykorzystamy jeszcze dzisiaj to do deseru, więc przy okazji, ale można też, wiecie, troszeczkę zrobić na wytrawnie, posmarować sobie potem jakimś białym serkiem. No tutaj ciasto francuskie daje nam tyle możliwości, ile mamy w głowie wyobraźni, bo tak naprawdę znamy bardzo dużo różnych potraw z ciasta francuskiego. Nie gadajmy, tylko róbmy śniadanie, bo herbata już stygnie. Jeśli, moi drodzy, chcecie zrobić rogaliki, to musicie wycinać trójkąty prostokątne. Za chwileczkę zobaczycie, jak będziemy je składać. A tutaj mamy właśnie takie nasze ruloniki, <laughs> nazwijmy to, które będziemy przygotowywać na wytrawnie.
Tak.
No to od czego zaczynamy?
Chyba od dżemu, co?
No dobra, no to przesmarujmy. Tego dżemu, jak widzicie, dosyć sporo, ale nie na całej powierzchni, żeby tutaj nam się to ładnie zlepiło. No jak macie taki trójkącik, to tylko i wyłącznie rolujemy. Tutaj już na gotowo, ale to jeszcze nie jest gotowy produkt. Tak to mniej więcej wychodzi. Delikatnie gdzieś tam ten dżemik widać po bokach. Robimy taką wersję na bogato.
Te będą bez niczego.
Dobrze.
Tak?
Te zrobimy sobie potem z białym serkiem, go nie będziemy podpiekać, tylko sobie ładnie rozkroimy i przesmarujemy. No i zaraz jeszcze ta część, która czeka na ketchup. Jak widzicie, na całej powierzchni rozsmarowany ketchup, ostry, łagodny, czy też piekielny, czy też koncentrat pomidorowy de facto możecie dać tutaj dowolnie. No i teraz na to układamy żółty ser. Jak chcecie, tak jak mówiłem, parówkę czy szynkę też spokojnie można tutaj układać. Będzie pasowało naprawdę ze wszystkim.
Jakiś dziurawe nam tu.
Ale my sobie...
<laughs>
O, i nam oszukańczy dali, ale chyba starczy. No, będzie idealnie. Tyle, ile lubicie, tyle, ile chcecie.
Żeby na bogato tu
Tak jest, tu będzie na bogato, ładnie zrolowane. No i teraz co dalej?
rolujemy od dołu, jak nam się uda.
No to rolujemy. Z ciastem francuskim pamiętajcie też, żeby pracować jak najszybciej. Im dłużej niestety jest poza lodówką, tym staje się bardziej rozciapciane.
Bo ono się tak.
<laughs> Tak to nazwijmy. Ale ten papier, który tutaj jest, widać, że jest ok, więc powinno się udać. No i kiedy macie już zwinięty w rulonik ser z keczupem, rozkrajacie. I tak samo jeśli macie w środku parówkę, w ten sam sposób rozkrajacie, wtedy po prostu jej część tutaj będzie wędrowała. No my robimy takie mniejsze te porcje, dlatego że mamy małą omnię. Wy jeśli będziecie na przykład robić to w domu, w piekarniku, to tutaj już wasza inwencja twórcza. Jeśli chodzi o temperaturę, to tutaj najlepiej koło 200 stopni, tak przyjmijmy i tego się trzymajmy. Jakieś 5-10 minut, no trzeba obserwować tak naprawdę ciasto francuskie, kiedy się przyrumieni, będzie gotowe, ale zanim je włożymy, jeszcze jedna rzecz. Ostatni element to rozbełtane jajko. My niestety nie mamy niczym, czym mógłbym to posmarować, ale myślę, że jakoś tym widelcem, chociaż tak troszkę. Wtedy po prostu ładniejszego nabiera to wszystkiego koloru, wiecie o co chodzi. Takiego pod Instagrama robimy, <laughs> bo w domu bardzo często nie używamy tego jajka i też tak naprawdę nic się z tym nie dzieje. To jest, moi drodzy, praca z moją żoną.
Mój kochany, to jest moim mężem.
Zobaczcie, zobaczcie.
Zobaczcie, co on zrobił.
Nawet w herbacie mam czyje, nawet jeszcze w tam nieprzygotowanych jest.
Nawet <laughs>
Tu jest jeszcze pełno. No po prostu
Co to właśnie jest taki właśnie.
jest tak ciężko.
<laughs>
Jest tak ciężko z nią po prostu coś robić. No nie da się, po prostu, no nie da się. Cały czas sabotuję po prostu ten odcinek. Ale nie poddam się.
To ty! Teraz ty to sabotowałeś.
I no będę musiał to posprzątać.
Ty to rozsypałeś.
No właśnie, rozsypałaś, a ja będę musiał posprzątać.
Ty to rozsypałeś.
Jeszcze hałasujesz tym złotkiem, a to nieładnie brzmi na antenie naszego kanału.
Przepraszam. Przepraszam.
No.
Poprawię się.
Po około 10 minutach tak mniej więcej wyglądają nasze pyszne rogaliki.
No i nasze serowo-keczupowe przekąski. Teraz spróbujmy rozkroić tego jednego naturalnego, tego z dżemem też. Pokażemy, jak to wygląda ładnie w środku.
Nie wiem.
Bo tutaj plan jest taki, żeby tego rozkroić i posmarować tym białym serkiem. A ja pozwolicie, że skosztuję tego z keczupem i powiem Wam, czy jest dobry. Bardzo dobry. Widzimy się za moment. Tak, moi drodzy, wygląda pusty rogalik z białym serkiem. Zaraz będę go kosztował. Ale wcześniej chcemy Wam pokazać, jak wygląda ten z dżemem na bogato. No to się wszystko kruszy, no bo to jest ciasto francuskie.
Kruszy. I tak ciężko.
Ale zobaczcie, jak to pięknie to wyszło. Kosztuj i mówcie,
Nie mam rękę od keczupu, patrz.
warto. O nie. Oceń pani.
Bardzo dobry, ale jeszcze bym posypała na wierzchu cukrem pudrem.
To ma być fit jedzenie, więc może być bez.
Jak coś boli.
Wiemy, że da radę w Omni zrobić ciasto francuskie na słodko, bez niczego i na wytrawnie, więc smacznego.
Tak. Smacznego. Robimy nasz deser. Wrzucamy 6 łyżek nasion chia.
Najlepiej nie rozsypać po drodze,
Tak jak mój mąż.
tak jak moja żona.
Przyznaj się, kto to rozsypał.
Ja, bo źle zapakowałaś.
<laughs> Nie, ty. A kto to pakował ostatnio? Proszę powiedzieć prawdę.
Ja, ale ty nie sprawdziłaś, czy dobrze zapakowałem.
<laughs> Ale ja nie muszę sprawdzać mojego męża.
A powinnaś.
Dobra, zapamiętam. Do tego dajemy 300 ml mleka.
3-2%. Można dać 2.
Można dać.
I?
150 serka. Nie serka, jogurtu greckiego. <laughs> Ale my damy 180, bo tyle mamy akurat, żebyśmy już nie wyrzucali ani
No, bo ogólnie w przepisie jest 5 łyżek nasion chia, dlatego my daliśmy 6, żeby dać 180 gram jogurtu greckiego.
chia.
No i teraz to wszystko trzeba wymieszać
Włożyć do lodówki na 2 godziny.
i też to właśnie będziemy zaraz robić.
Do naszej masy, tej co już wymieszaliśmy, dodajemy 2 łyżki miodu.
Najlepiej lejącego, no ale jak się skarmelizował czy skrystalizował, nie wiem jak tam to się...
Skrystalizował?
to trzeba po prostu trochę więcej pomieszać. Można też słodzić to,
Cukrem waniliowym tak było.
o właśnie, ale my wybraliśmy miód. Wymieszane to przelewamy od razu do szklanek, tak będzie nam prościej to schować do lodówki, bo jak wiemy w przyczepach niektórych są one mniejsze, w niektórych większe. I kiedy macie już desery przelane, chowamy do lodówki.
Na minimum 2 godziny. Ostatnia partia ciasta francuskiego nam się tutaj ładnie robi, a ja już odpaliłem w tej chwili gaz pod wodę. Będziemy robić kolację i tutaj bardzo ważne jest, żeby nawet przygotować ją wcześniej, bo dobrze jest, jak te wszystkie składniki, które zaraz zobaczycie, po prostu się ze sobą przegryzą i wtedy ona jest zdecydowanie lepsza. Będzie to sałatka na kolację, na imprezę, można ją nawet zjeść na obiad, jeśli ktoś ma ochotę, czy na jakiś lunchik. Na śniadanie też się Wam powiem nadaje. Woda jest po to, żeby ugotować makaron. Jakieś 15 minut mniej więcej potrzebuje. Nie róbcie go na takiego bardzo mocno miękkiego, bo on jeszcze zmięknie. Trochę tego majonezu, tego sosu spowoduje, że on będzie jeszcze smaczniejszy.
Pokroimy sobie szyneczkę, ogórka i serek żółty w kosteczkę, a koperek posiekamy.
<laughs> Tak, to jest koperek, kochani. Ale nie przejmuj się, mi też czasem zapominają się słowa. W naszym wieku już można. I kiedy już macie pokrojoną pięknie szyneczkę, serek, ogóreczka, to czas będzie dodać kolejne składniki. Kolejny etap to jak widzicie posiekany koperek i rozgniecione łącznie 5 albo 6 ząbków czosnku. Jak lubicie mocniej, dajcie więcej, jak lubicie mniej, dajcie trochę mniej, ale trochę dajcie, bo do smaku pasuje idealnie.
Do naszej sałatki, do tego wszystkiego, co tu mamy pokrojone, dorzucamy makaron ryżowy.
To powiedz jeszcze wszystkim na taką wielką miskę, jaka nam tutaj wyszła, ile tego majonezu.
Na oko. <laughs> Nie, damy najpierw 3 łyżki, a później zobaczymy.
Dobra, to wymieszaj i damy Wam znać. Stwierdziliśmy, że najlepiej będzie dodać jeszcze jedną łyżkę majonezu. No i do tego co jeszcze?
Trochę soli i trochę pieprzu.
Z przypraw to wszystko?
Tak.
No i teraz co? Na kilka godzin najlepiej do lodówki, chociaż na chwilę do lodówki, nie?
Żeby się tak
Fajnie przegryzła
i schłodziła.
i tyle. Bo to jest taka sałatka na zimno. Kolacja, jak już widzicie, ładnie się przegryza. Przechodzi tymi wszystkimi aromatami, więc czas zająć się obiadem. Będzie bardzo prosto, wykorzystamy już omnię, którą używaliśmy. Będzie to ryba z warzywami, dokładnie z mrożoną włoszczyzną, taką samą jak używaliśmy do naszej ogórkowej. Cebula, puszka pomidorów, trochę pesto i musztarda. Ciekawi? Głodni? Gotowi? To bierzemy się do cięcia.
Ale to nie jest pesto, tylko passata, kochanie.
Dobrze. Poprawiłaś mnie? Dziękuję.
I zanim mama Iza pozwoli zjeść deserek, trzeba najpierw przygotować i zjeść obiadek. A tutaj będzie znowu, mam nadzieję, sprawnie. Podgrzewamy olej i wrzucamy cebulę. Dosyć dużo, ale po prostu zużywam tą, która nam została, bo nie chcemy, żeby coś się zmarnowało. Jak możecie zobaczyć, rybę mamy już pokrojoną, ale na razie nie przyprawioną, a to dlatego, że będziemy to robić za moment. Tu już też włoszczyzna czeka na to, żeby zaraz ją wrzucać. Cebulka ładnie podsmażona, więc dodajemy do środka jeden słoiczek pokrojonych pomidorów. No i do tego jeszcze od razu przyprawmy nasz, powiedzmy, że sosik, dwie łyżeczki musztardy. I teraz, moi drodzy, obustronnie posypujemy albo solą i pieprzem, albo przyprawą do ryby, co kto bardziej lubi, tą naszą rybkę. To może być tak naprawdę dowolnie mrożona, czy też świeża ryba, dorsz, halibut, mintaj. Weźcie to, co macie pod ręką, albo to, co macie zamrożonego, albo to, co udało Wam się kupić i łączmy w jedną całość. Wstawiajmy omnię i obiad za jakieś 40 minut powinien być już gotowy. To teraz zobaczcie, już troszeczkę przyspieszyliśmy. Ten sos, który przed chwilą robiliśmy z tą cebulką jako pierwsza warstwa. Teraz trochę tej mrożonej włoszczyzny. Jeszcze tutaj właśnie, żeby to się ładnie wymieszało i przeszło całym aromatem. Tak wiecie, no jak macie naczynie żaroodporne i robicie to oczywiście w domu, to możecie robić to na troszeczkę inne warstwy. No my musimy się złapać w tym, co tutaj mamy, czyli w tej naszej omni. No i zaraz kolejne warstwy. Włoszczyzna położona, to teraz czas na nasze kawałki rybki. Też poprzekrawane tak, żeby się tutaj nam zmieściły, no i fajnie przypiekły w tym piecu. No i już teraz zasypujemy to resztką sosu i włoszczyzny. Jeśli będziecie robić to w domu, to piekarnik 175 stopni, 30 do 35 minut. Obserwujcie, jak tam to wszystko się miesza. No omnia też trzeba mieć mniej więcej dobrane, jeśli chodzi o temperaturę. My już mniej więcej wiemy, na ile ten nasz gaz trzeba włączyć. To wszystko, moi drodzy, jeszcze zalewamy bardzo fajnie passatą, a jak nie wcześniej mówiłem, <laughs> pesto pomidorowym. No i co? Przykrywamy i zaglądamy tu za 30 minut.
Kończymy nasz deserek.
Powinnaś powiedzieć tak, po 2 godzinach w lodówce
Po 2 godzinach w lodówce, dobra, już od nowa.
otrzymujemy taki efekt. Widzicie, taki
O, że jeszcze jest nie do końca ster.
nie do końca, ale chodzi o to, żeby to nie było takie bardzo płynne. Pamiętajcie, że tu jest tylko mleko, jogurt i chia. I miód.
Tak?
Tak.
I co dalej z tymi naszymi deserkami fitowymi bez cukru?
Jakby z cukru, jak masz w dżemie cukier.
No właśnie, ale to jest dżem 100%, więc jest 100% owoców na 100 gram produktu. Dodana jest tylko jeszcze tam pektyna, żeby to ściągnąć. I jakieś tam soki jabłkowo-winogronowe.
Ale jest 24 gramy cukru w 100 gramach tego produktu.
Czytałem. A, czyli musieli dosypać. Chyba że to naturalnie występujące w brzoskwiniach.
No nie wiem, czy aż tyle.
No dobra, ustalmy, że to jest po prostu bez dodawania cukru przez nas. A że mamy półprodukty, można by tu dać same mango.
Można.
Ale my zrobimy to z dżemem. A czy tutaj jakieś inne owoce?
Można to zrobić z truskawkami na przykład. Albo z dżemem truskawkowym i truskawkami. Z czym kto chce.
No dobrze. To tak to wygląda na gotowo. A za moment degustacja smaku popową.
Cinasz mnie do połowy.
No co ty, w ogóle ci nie ucinam.
No zobacz, tutaj wygląda na tej kamerce z przodu.
Nie no, jesteś cała. Tak chcesz? No jesteś cała, tylko że w rogu, no ja cię widzę.
No.
Ja mam większy ekran. Reżyser mówi, że jest dobrze.
Dobrze.
Więc skosztuj ładnie całości. Wyraź swoje zdanie.
Bardzo dobra.
A jak smakuje? Dlaczego to byś porównała? <laughs> Bo wiecie, te pytania nie są udawane. Ja <laughs> na żywo tak wymyślam.
Do jogurtu z mango.
Tak? Daj gryzka.
Jak są takie jogurty i na dole masz na przykład takie sos z mango, taki jest,
No.
to tak podobnie smakuje.
Coś w tym jest. No to wszystkim życzymy smacznego i widzimy się na obiedzie. Czas, moi drodzy, na obiad. Po jakichś 40 minutach, w Omni troszeczkę dłużej, musicie pamiętać, że to było. Tak prezentuje się nasze danie. Trochę to, jak mówiłeś, przypomina rybę po grecku. Nie pamiętasz już, co mówiłeś do mnie poza anteną, nazwijmy to poza wizją. Czas skosztować, czy ta rybka już jest dobra, ale no mam nadzieję, że tak, że już surowa nie będzie. Sprawdzimy. Rybka bardzo miękka, fajnie. Ale zobaczmy, jak ten sosik. Fajnie, tam na początku trochę się obawialiśmy, że ta musztarda w ogóle nie jest wyczuwalna. Ta ostrość delikatnie na samym końcu się fajnie przebija. Moi drodzy, no co tutaj dużo mówić. Proste, szybkie danie. Można do tego sobie zrobić jakieś oczywiście ziemniaczki, nie wiem, chlebek, czy nawet frytki, jakbyście dali radę.
Ale uważam, że to jest też pełnoprawne danie. Jeśli ktoś lubi rybę, lubi warzywka i sos pomidorowy, to na pewno będzie usatysfakcjonowany. Doprawiajcie według swoich upodobań. Tutaj w naszym daniu troszeczkę jeszcze będzie potrzeba soli. Ona by tutaj idealnie się komponowała. A za moment widzimy się przy kolacji. Kiedy już, moi drodzy, będzie po zachodzie słońca i zgłodniejecie, to ta sałatka na pewno Was rozchmurzy, bo smak jej jest rewelacyjny. Kto jeszcze jej nie robił, naprawdę polecam. Zresztą na każdej imprezie, jak ona będzie, to obiecuję Wam, że Wasi goście będą zachwyceni. Świeża, orzeźwiająca, przede wszystkim aromatyczna, no i prosta, bo to o to chodzi. Ma coś w sobie takiego, co powoduje, że uwielbiam ją jeść. Więc my się oddajemy kolacji. Chociaż gdzieś tam słońce po twarzy jeszcze mi świeci. No i co? Będziemy widzieć się w kolejnym odcinku, czyli w niedzielę. Wtedy Was zapraszamy z samego rana. I to będzie odcinek, który spróbujemy nagrać w 15 minut bez cięcia, więc będzie się działo, na pewno będzie wesoło. Więc pamiętajcie o subskrypcji, żeby nic Wam z niej ominęło. A kolejne odcinki to znowu nasze podróżnicze przygody, więc będzie na pewno ciekawie. Trzymajcie się cieplutko.
Pa!
Do zobaczenia.